Halo, halo, ale jak zwiększyć sprzedaż w sklepie? Niech pani powie jakąś ciekawą regułkę. Usłyszałam to kiedyś na jednej z prelekcji, którą prowadziłam od bardzo zainteresowanego i widać z taką pretensją uczestnika tej prelekcji. A więc jak zwiększyć sprzedaż w punkcie sprzedaży? Jedna z reguł, reguła 3O. Na czym polega? Chodź, opowiem dzisiaj Ci o tym. Reguła 3O. 3O. Odpowiedni towar w odpowiednim czasie, w odpowiednim miejscu. I po kolei o każdym O. Odpowiedni towar, czyli w działaniach visual merchandisingowych w punkcie sprzedaży chodzi przede wszystkim o to, żeby odpowiedni towar, na przykład towar walentynkowy, znalazł się z takimi serduszkami, czy z jakimiś takimi elementami aniołków, z przebijających łukiem serduszko, żeby tego typu produkty znalazły się w sklepie nie 10 lutego, nie 14 lutego, tylko żeby ten towar znalazł się w sklepie najpóźniej, najpóźniej, to jest bardzo ważne, najpóźniej, żeby się znalazł 1 lutego, żeby klienci, którzy planują zrobić jakieś zakupy walentynkowe, mieli okazję i czas na zapoznanie się z ofertą w waszym sklepie. Czyli odpowiedni towar musi być wyeksponowany w odpowiednim czasie, czyli od tego 1 lutego i w odpowiednim miejscu. Odpowiednim miejscu, czyli taki towar musi się znaleźć na waszych mediach społecznościowych, to jest mega ważne. Ja w ogóle uważam, że obecnie prowadzenie biznesu, sklepu stacjonarnego i nieprowadzenie przy okazji w jakikolwiek, chociaż minimalny sposób mediów społecznościowych jest po prostu dużym błędem, dlatego że gro naszych klientów ogląda oferty sklepów, ogląda Wasze oferty właśnie między innymi w mediach społecznościowych i potem oglądając w mediach zdjęcia Waszych produktów lub jakieś live'y, które prowadzicie, potem przychodzą do Was do sklepu i pytają o konkretne produkty, które są dostępne na live'ach. Ja często słyszę takie informacje od przedsiębiorców, z którymi pracuję, że właśnie dokładnie to się w taki sposób dzieje. Czyli odpowiedni towar, rzeczy z serduszkami w odpowiednim miejscu eksponujemy, czyli na witrynie, to jest jedna rzecz, a druga rzecz i drugie miejsce na początku gdzieś w tej gorącej strefie w sklepie. Jeżeli natomiast ten towar walentynkowy nie znajdzie się na witrynie, Jeżeli na witrynie wydrukujecie, czy tam wytniecie nożyczkami, przykleicie taśmą klejącą jakieś jedno serduszko i będziecie wychodzili z założenia, że jeżeli klient zobaczy na witrynie jedno serduszko naklejone, to na pewno będzie wiedział, że w głębi sklepu na wysokości kolana mamy powieszone skarpetki walentynkowe albo jakąś bieliznę walentynkową, no to jesteście w grubym błędzie. Towar ten, który jest tym gorącym towarem sprzedaży, powinien być na wysokości wzroku klienta i klient wręcz wchodząc do sklepu i przechodząc pasażem handlowym, on powinien się potknąć o tą komunikację wizualną poprzez ułożenie tego towaru, że już macie ofertę walentynkową. Ta oferta walentynkowa powinna być też podbita jakimś fajnym komunikatem walentynkowym, żeby zmotywować, wow, <laughs> żeby zmotywować waszego klienta do zrobienia zakupów w waszym sklepie. Czyli reguła 3O to jest nic innego jak reguła, która ma na celu spowodować zwiększenie sprzedaży w sklepie. Jeżeli nie stosujecie tej reguły 3O, bardzo prostej reguły 3O, efekt jest taki, że nie można oczekiwać dobrych wyników sprzedaży. Często jak rozmawiam z przedsiębiorcami, to słyszę też czasami coś takiego, to ja za każdym razem muszę przebudować tą ekspozycję, czyli na te walentynki. Znowu muszę coś postawić na witrynie z serduszkami. Gdzieś w sklepie na początku muszę znowu przebudować ekspozycję. Ciągle muszę to przebudowywać. To jest w ogóle bez sensu. Wstawię ten towar gdzieś tam na sklep. Jak klient będzie chciał, to przyjdzie i zapyta. No niestety, jeżeli klient będzie chciał kupić, to wejdzie do tego miejsca, w którym ten towar będzie się znajdował zarówno na witrynie, jak i bezpośrednio na sali sprzedaży. Więc chcesz zwiększać sprzedaż w swoim sklepie? Zaprojektuj, zaplanuj kalendarz działań ekspozycyjnych w sklepie i zgodnie z tym kalendarzem zaplanuj sobie, że rzeczy walentynkowe muszą się w Twoim sklepie znaleźć najpóźniej 30 stycznia lub na koniec stycznia, żebyś miał czas na włożenie tego, przyjęcie tego towaru na stan oraz żebyś miał czas na zbudowanie ekspozycji, żeby ta ekspozycja spokojnie mogła pobyć na tej Twojej sali sprzedaży 2 tygodnie. To wszystko trzeba zaplanować. Czyli regułę 3O można stosować w momencie, kiedy przygotuje się do tego też odpowiedni plan poszczególnych rzeczy. Jeżeli nie przebudowujecie ekspozycji, klienci rzadziej do Was wchodzą, bo wychodzą z założenia, że po prostu w tym sklepie nic nie ma. Mam nadzieję, że ten odcinek był dla Was inspirujący, króciutki, ale inspirujący. Zachęcam Was do oczywiście subskrybowania, to jest bardzo istotne. Zawsze ten pan, który tutaj pomaga mi Nagrywać wszystkie odcinki, mówi: Daga, pamiętaj, subskrypcje, subskrypcje. Zachęcam do subskrybowania. Oczywiście będę wdzięczna bardzo mocno za każdą jedną łapkę w górę i udostępnij, jeżeli możesz, tą treść swoim znajomym, którzy prowadzą sklep spożywczy, sklep odzieżowy, kwiaciarnię, piekarnię, sklep z bielizną, jakikolwiek. Wszędzie tam, gdzie mamy sklepy, powinny sklepy, ale także punkty usługowe i kawiarnie, to tam powinniśmy stosować regułę 3O. Mam nadzieję, że było inspirująco i zapraszam do zapisu na nasz newsletter. Link do newslettera jest oczywiście w opisie filmu. Dzięki wielkie, do zobaczenia w kolejnym odcinku.